Dzień dobry, nazywam się Stefan Kukliński. Przed pójściem na emeryturę, na której już jestem od 3 lat, przez blisko 15 lat prowadziłem rozgłośnię Stoczni Gdańskiej. Co ciekawe, byłem jednoosobową obsługą i muszę powiedzieć, że dawała mi ta praca sporo satysfakcji. Sam profil pracy w rozgłośni w zasadzie spełniał dwa podstawowe cele.
To jest, nie umiem tego wyłączyć. Okej.
Temperatura powietrza w granicach 14 stopni, wiatr zachodni, słaby. I chociaż podobno parasol warto nosić przy każdej pogodzie, dzisiaj o tym starym przysłowiu można bezkarnie zapomnieć.
Mam.
Imieniny obchodzą Augustyna i Jaromir, zarówno solenizantom, jak wszelkiego rodzaju jubilatom przesyłam muzyczny upominek.
Słuchawka wyłączyć. Okej. <laughs> Jest też filiżanka, uwielbiam ich. O nie, są też rzodkiewki, oni są genialni. Okrzyki. O Jezu! Ale że na takiej zasadzie, że ja to się bardziej tymi okrzykami denerwowałam, więc zabroniłam w ogóle wchodzenia. Powiedziałam, że jest absolutnie ci, którzy uczestniczą w moim performance'ie, są nastawieni, że nie mogą wydawać żadnych dźwięków, żadnych rozmów, nic. Wtedy jest super. Więc... No ale mam ręce. Nie, przedłużacz jest za krótki. <laughs> No załatwili za krótki. Więc nie... Tak, pan Zdzisław powiedział, że Pani Katarzyno, może ja jednak zrobię na baterię ten nadajnik. Ja mówię, nie, zróbmy na prąd. I teraz jest właśnie taki skutek. Więc brakuje na razie 2 metrów, więc czekam. Weź ręce, weź dłonie.
Okej, puszczam.
Jezus, no nie. Ach. Było.
Masz klucz. Mam. W takim razie możemy się od dołu podłączyć.
Wiesz co, ale ten prąd tutaj, on nie działa, bo ja...
Tak? Że problem się sam rozwiązał, ponieważ ten przedłużacz na dole nie jest podłączony do niczego.
Aha, okej, rozumiem. Czy... Aha. Rozumiem, to znaczy teraz co mam zrobić? Muszę zejść z tym przedłużaczem na dół, czy co mam zrobić?
Czy 1500 W to jest podłączone do prądu?
Chwila, chwila. Coś tu mi zaśmierdziało, błagam. 57 kilo. Mogę? Tak już.
Uważaj na krótkofalówkę, bo tu zjeżdża.
Mhm. Bardzo lubię tą antenę. Poczekajcie. Teraz muszę nakręcić znowu, żebyśmy mogli słuchać. Tak się nie da. Muszę oddać ci antenę. O.
Dnia 1294 roku w Gdańsku i pochowany został w oliwskiej nekropolii książęcej, podobnie jak jego przodkowie. Drugi zaś powód to realizacja jego testamentu aktów w dziejach średniowiecznego Pomorza, Wielkopolski i całej Macierzy. Na mocy tego dokumentu Pomorze przeszło po śmierci Mściwoja we Na mocy tego dokumentu Pomorze przeszło po śmierci Mściwoja we władanie usynowionego przezeń księcia wielkopolskiego Przemysła II.
Halo! Na dole tam!
Jest wielce prawdopodobne. Jakub Świnka koronował Przemysła na króla Polski. Jak napisał profesor Gerard Labuda, połączenie Wielkopolski i Pomorza Gdańskiego w jednym ręku.
Kultura spożycia alkoholu to jeden z najistotniejszych elementów savoir-vivre. Nie chodzi tu rzecz jasna o to, że człowiek dobrze wychowany spożywa alkohol, ale że sięgając po niego ma świadomość własnych możliwości i orientuje się w świecie alkoholi w stopniu, który pozwala mu uniknąć przykrych sytuacji towarzyskich. Niestety, w Polsce wciąż
Boże, ale też, że tego nie było widać, jak my się tak zmagaliśmy z tym. Dobrze, że mamy dokumentację.
Dobra kultura jest naprawdę świetnym relaksem.
Kończąc nasze dzisiejsze spotkanie, życzę Państwu na całe popołudnie i wieczór wszystkiego tego, co miłe. Przede wszystkim ślicznego, domowego, rodzinnego, ciepłego klimatu. Do widzenia Państwu.